Witam pana, witam pana serdecznie.
Halo? Witam.
Ja tu dzwonię w sprawie auta, to jest aktualne, ta BMK?
Tak. Aktualne, aktualne. Tylko nie wiem, czy jestem w stanie teraz rozmawiać, bo jestem na imprezie. <laughs>
Ty żeś się chuju na imprezę.
Tato, ale ja chcę Mercedesa, nie żadne obsrane BMW.
Zamknij się. Halo. Bo syn zdał prawo jazdy i tu na pierwsze auto chcemy mu kupić.
Halo.
A ja chcę Mercedesa, tato.
Zamknij się. Halo.
Nie chcę jakieś obsrane BMW.
Halo.
Tato.
No bo syn zdał prawo jazdy i chce mu kupić ten samochód, ale on mówi, że to jest kurwa jakiś grat.
Ty kurwa jebana szmato.
Ej, kim ty kurwa jesteś?
Ja dam syna do telefonu.
Skurwysynie z BMW, gościu, wozisz się jakimś gratem za przeproszeniem. Ja będę miał porządny samochód jako pierwszy, to bym im listwę wypłacił i bym ci napluł do mordy, ty gówniaku jebany.
Dobra, dobra, już, usiądź, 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 bo zemdlejesz.
Weź gościu, wypierdalaj, nie denerwuj mnie, bo zaraz trzy czarne Mercedes.
Poczekaj.
Odpierdol się od mojego syna, chuju jebany!
Ale ja nie mam żadnego BMW, chłopie.
Dobrze i tata, lecisz i tato.
Chuju jesteś tam?
Poczekaj, ale ja nie mam żadnego...
Odpierdol się od mojego syna, nie wydzwaniaj do niego, chuju jebany! Bo na policję będzie ten numer zaniesiony.
Ale ja
Że dzwonisz do niego i mu oferujesz jakieś samochody.
nie mam żadnego BMW.
Dobrze tato, lecisz z nim.
Ale ja nie mam żadnego BMW.
Pan tu do mnie wydzwania i samochód wciska.
Jakieś 1.8, kurwa, co to za jest?
BMW E46, mój syn mi się skarży.
Ale jaki 1.8, jak ja mam jaki 1.8, jak ja mam Renault Clio
2 litry to może być czajnik.
To nawet 2 litry nie ma, czajnik ma więcej pojemności niż ten samochód.
1.6, kurwa, o czym ja w ogóle rozmawiam?
Co pan za gówno wystawia?
No i dobrze, ale czajnik więcej prądu pobiera.
Jak ja w czajniku wodę gotuję, tam więcej paliwa się mieści.
Jakiś obsrany samochód.
Jakieś BMW, co wygląda jak Opel Astra.
No ale ile za rachunki płaci?
Co ty sprzedajesz,
Właśnie.
Przecież ci tłumaczy dzbanie jebany, że nie mam żadnego BMW.
człowieku?
Gościu, twój numer jest podany, nie denerwuj mnie.
To jest twoje ogłoszenie na myjni, chłopie, byłeś i tu twoje nogi przy kierownicy są na zdjęciu.
Jakiś ujebany spodniach, kurwa, za 2 złote.
No jaki...
Nie dzwoń więcej do mojego syna, bo nie dzwoń do mojego syna więcej,
No ja mam kurwa czyste spodnie, halo.
Ogarnij sobie lepszy samochód, a nie.
chamie ty. Synek, jedziesz z nim.
A nie jakiś gówno wystawiasz,
Dawaj, synek, jedziesz z nim.
ty debilu jebany, co ty za samochód wystawiasz?
Jedziesz z nim, synek, dobrze go przyciśniesz.
To BMW będzie leżeć.
Dawaj, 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 lecisz, lecisz kurwa, dawaj, lecisz ze mną kurwa. Czekam na to.
Kurwa jebano z tym BMW pod remizą.
Lubię jak chłopak mną kurwa dominuje, dawaj kurwa.
Dominuje to twoją matkę genetycznie. Ty cwe...
Dawaj go, Janek, ciśnij go, śmiecia.
No, jakieś gówno obsrane, ogarnij sobie lepszy samochód. Ty śmieciu jeden.
Dobra, Kiedy, kurwa, to auto spuścicie, bo koza jak skurwysyn.
Kiedy ci spuszczę się do mordy.
Dawaj, o ja!
To dawaj adres, cwaniaku.
A zwiążesz mnie?
Dawaj adres, synek, bierz adres od niego.
Ale zwiążesz mnie? Ale zwiążesz mnie?
Dawaj adres, dawaj adres.
Bierz adres od niego, synek, dawaj.
Ale zwiążesz mnie, czy mnie nie zwiążesz?
Dawaj adres, cwaniaku, i zobaczymy.
Zaraz jedziemy do niego.
A będziesz przeklinał do mnie po niemiecku? No to ja mam taki fetysz.
Ty chyba nie wiesz, co to jest Sergio Ramos, jak ci jebnę, gościu.
Bierz adres od niego.
Dawaj ten adres.
Sergio Ramos, kurwa, poczekaj. Nie rozmawiamy po hiszpańsku, tylko ja chcę, żebyś przeklinał do mnie po niemiecku.
Po niemiecku to się ma...
Einstein, Schein. Chuju.
O, mów mi jeszcze, mów mi jeszcze, tato.
Hajse, hajse.
Mów mi, tato, jeszcze.
Sznela, sznela.
1, 2, 3, 7, 7, 1.
Mów mi. Uuu. Dobra, dobra, stop chłopaki, bo mi kurwa pyknie zaraz.
No.
Dawaj adres.
Dawaj adres, to ci wyjebę listwę.
Jaki adres?
Dawaj adres,
Gdzie jesteś?
Czego adres? Ale...
zamieszkanie.
I zaraz trzy czarne Mercedesy podjadą.
Co podjedzie?
Trzy czarne Mercedesy.
Ale mnie kurwa Mercedesy w kompresorze nie ruszają.
Trupiarze już jadą do ciebie.
Będziesz miał wypadek to BMW, będziesz miał wypadek, ty dzbanie jebany.
Przecież nie mam kurwa BMW, tłumaczę ci to od 10 minut, kurwa.
Ta nie masz, wiem, że się wstydzisz tego samochodu.
To jest twój samochód, to jest twój samochód.
Nie, no
Wiemy, że go się wstydzisz. Za podatki ci zabiorą ten samochód, cwaniaczku.
tłumaczę ci, że kurwa ty masz więcej litrów w czajniku niż ja pod maską.
Podatku nie zapłaciłeś, bo ja w urzędzie skarbowym pracuję. Podatku nie masz zapłaconego.
No przecież... Jakiego podatku nie mam zapłaconego? A to widzę, że kurwa Urząd Skarbowy się kłania.
Od samochodu nie zapłaciłeś, jak kupiłeś.
Znaleźliśmy cię, gówniarzu.
What? What? To kurwa what świni, what krów, kurwa, dzbanie jebany.
Synek, bierz adres od niego.
Dawaj ten adres, dawaj adres albo go policja namierzy. Ja ci radzę dać teraz, bo tak to będzie utrudnianie pracy policji, tak?
Namierzaj go po tablicach.
Tak.
RZ164I. Namierzaj go.
Dobra, wpisuję.
Wpisuj do systemu, namierzono go.
Wpisuję.
Po Gwizdów Podkarpackie, już do ciebie jedziemy.
O!
No.
Medynia Łańcucka, już do ciebie jadymy, bo my jesteśmy z Rzeszowa.
Co to za zadupie? Tam Kowalczyk pracuje z policji.
Już do ciebie jadymy.
Tam Kowalczyk pracuje.
My to mama kolegów z policji,
No, już jesteś dojechany.
już do ciebie jadą.
To interesują was takie szybkie fury, jak się prujecie na komendzie, tak?
Zaraz do ciebie kija podjedzie policyjna.
Już do ciebie jadą.
Ale to co, prujecie się na komendzie, tak? Szybkie fury i tak dalej, ale się prujecie.
My pracujemy w policji. Synek, bierz adres od niego.
Tak?
Dasz ten adres po dobroci, czy chcesz to inaczej załatwić, tak?
Ładnie.
Czy zapłacisz nam pieniądze za
Okej, poczekaj, kurwa. Czekaj, będę gadał po waszemu.
Chyba że nam zapłacisz 150 zł i się rozchodzimy. Na blika, tak?
Poczekaj, będę gadał po waszemu, dej cegłę.
Nie, synek, jedziemy, bo to tak nie może być.
Nie. Odpalaj Hyundai'a.
Nie, ja się rozłączam, jedziemy do niego, dobra. Na razie.
Nie, skończyła się zabawa.
Tak? Psychika klęka.
Chciałeś wakacje, to będą wakacje, ale w pierdlu.
O,
No.
Psychika klęka.
I na myjni nie zapłaciłeś za mycie samochodu. BMW tablice rejestracyjne zapisane mam.
Już jak podjedziesz na to myjnie, to wiesz, co się stanie?
Czekuna na ciebie z opłatą.
No, na razie.
Czekasz na... A to ile zamieniliście?
Sergio Busquets wyjdzie do siebie.
No i Halo, witam.
Halo.
Halo.
Witam.
Dzwonię w sprawie samochodziku.
Słucham.
To jest aktualność?
Który samochodzik?
BMW E46 Lite 2.0.
Tak.
To jest aktualność?
Aktualność.
Bo to jest ogólnie samochód dla syna na pierwsze auto. Ja go może dam do telefonu i pan z nim się dogada. Halo?
No słucham, to może pan dać.
Dobra. Jarek, chodź tu. Auto ci znalazłem.
Halo, halo?
Słucham, słucham.
No, bo tutaj mnie tata zawołał. Jakiego pan Mercedesa ogarnął?
S-klasę 500.
O, i za ile on jest?
Za chwilę.
A nie pojebało się w główce. Ale specjalnie powiedziałem, bo on Mercedesy też sprzedaje. <laughs> A ekran nie jest wyłączony.
Halo?
No halo, kurwa, nie drzyj się! Witam.
To ty się nie drzyj.
Dodzwoniłem się do seksownego króliczka z ogłoszenia?
Zadzwoń za 15 minut.
Za 15 minut będziesz wolna?
Tak.
Dobra. Życzę ci, żeby cię ostro wyrżnął.
Pojebałeś. <laughs> Jaka czarna, ty.
O kurwa.
Na skórę. Ja pier...
Skórka mi schodzi.
By się zjedz. Ja pier... Szotujcie to na TikToka. Ej, gościu!
Pachnie? Powąchaj chociaż.
Nie. Ej, on to robi z przyjemnością, a ja to zapierdala. Yeah. Jebnięty, no.